Bardzo.
Działania są, no, obiektywnie rzecz biorąc, kpiną z procesu.
Dlaczego kpiną? Dlaczego działania Szymona Hołowni, jak startował w wyborach, nie były kpiną, a moje są kpiną?
Dlatego, że on podchodził do tego dosyć poważnie. On nie mówił, że nie chce, żeby go
Oszukał wszystkich.
Dlaczego, dlaczego kpiną z demokracji nie jest e, e, ogłoszenie stu obietnic i nierealizowanie ich? Dlaczego kpiną z demokracji nie jest podawanie e, haseł, z którymi potem, które się potem porzuca po, po wygraniu wyborów? To jest kpina z demokracji. Jeśli wyłudza się głosy poprzez obietnice, których się nie zamierza spełnić. To jest kpina z demokracji. A nie to, że ktoś nie ma żadnych obietnic, więc się wywiązuje z tego, co obiecuje. Demokracja daje mi prawo startować w tych wyborach. Nie wiem, na czym polega więc ta kpina. Kpiną moim zdaniem jest to, co robi wielu konkurentów, czyli e, oszukiwanie wyborców, że mają zamiar coś dla nich zrobić, podczas gdy nie mają. Kpiną jest przebieranie się za kogoś, kim się nie jest, udawanie e, na potrzeby e, zdobycia głosów inną osobę niż się jest nią w rzeczywistości. E, kpiną jest to sztuczne zbliżanie się do ludzi, tylko potem by z, z, za chwilę zamknąć się w pałacu i, i, i od tych ludzi się odciąć. To jest wszystko kpina. Czy e, mój start jest kpiną? Jeśli pan przyzna, że kpiną e, jest start pozostałych kandydatów, to ja panu przyznam, że mój start również.